Trzeba naokoło jechać na lotnisko chyba nie?
Trzeba.
No to jadę.
Siema.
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 Co robicie?
A gramy w GTA.
Na sesji się bawimy.
No to ja wiem, że w GTA gracie. <laughs> Co mówiłeś, Ignac?
Nie, to Koter mówi. Na sesji siedzimy.
Na sesji się bawimy.
Aha, na sesji. No, no.
Będzie pod kopułą.
Nie gramy nic ciekawego. Aha, a masz.
O jestem, dojechałem do tego. Ty. Dobra, jestem. Ze czterech, trzech uczestników. Ty. Ile zostało? 2 minuty do 3. Z tej planszy jeszcze nie grałem tutaj na lotnisku.
Na co ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Pod kopułą.
Gdzie jesteś?
No, schowałem się. Gdzie ty gówniarzu tutaj mnie spychasz? Nie mam tego auta, nie wiem czy jest sens kupywać się z tego. Choć to lata na pasywie.
Kozackie jest.
Ale tyle kasy, to tylko. Tyle, że mocne, ale to niepraktyczne w ogóle to <laughs> Motion biega. Motion bierz sobie jakiś pojazd.
Daj co?
Policja wygania chyba.
To czas od nowa się leci?
Nie, 2 minuty zostało.
Krystian tam czyści.
Wszystkie robi. Nie, bo mi samochód Radek rozwalisz, kurczę. Ale taki słaby.
Ijo, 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 ijo.
Krystian przyjechał czołgiem.
<laughs>
<laughs> To na razie chyba wszyscy są tylko z ekipy tym pod tą kopułą. <laughs>
Co tam się dzieje?
Chodź pod kopułę, będziemy się kupulować. <laughs>
Daleko to jest?
Na lotnisku.
Na lotnisku.
Na lotnisku.
Nierówno pod kopułą.
Jeszcze minuta została do startu. Tylko 4 nas jest? To może na 15 osób
Czego?
No.
może być aż.
Tak, startu czego?
Tej kopułą.
Co
Wydarzenia tego.
Nie o co to chodzi.
tam się robi?
Trzeba dojechać do punktu jakoś tam.
Jeździ pod kopułą.
Ta kopuła się zmniejsza, no.
No.
Ach to, wiem, czaję.
Śmiechowe to jest. Ale tego jeszcze nie jechałem.
Ja też
Tego też nie jechałem, z tego lotniska jeszcze nie jechałem.
No zaraz, zaraz będziesz miał gumę i tyle.
No. Mogę spalić. Radek, weź no mi nie rozwalaj, kurwa mać, no.
<laughs>
Tylko teraz sobie postukaj.
Już ci spłaszczył trochę samochód.
No jest trochę jest pogięty. <laughs> Zaraz mu szuna wysadzę z radiowozu, ma dobry, <laughs> wiesz.
muszę iść na chwilę.
Oddawaj, oddawaj.
A może coś podmienię? Nie, już dobra, start już jest. No to jedziemy. 3, 2, 1, start. <laughs> Ale duże kółko jest. Ten już mi spycha.
W drugą stronę jedziemy.
O kurczę, koło zawraca.
Nie no, na razie. O kurde, to nie w tą stronę. <laughs> Sorry.
Kurczę. No, ta, bo to jest tam kilka sekund.
Ale wiedziesz, nie? Wjechałeś, dobrze. No,
Także spokojnie. Chyba trzeba po lotnisku chyba będziemy jeździć, nie?
no chyba tak.
Powiem na gdzie pojedziemy teraz, pewnie tutaj. Ja wam zablokuję wejście. A wy pojechaliście. <laughs> Dobra, ja to ja. Ty, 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 ty. No nie, Radek znowu. Jezu Chryste.
Boże, Boże, Boże.
Ty, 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 ty.
To może gramy coś?
Idź choju.
<laughs>
Byśmy coś zrobili ciekawego. Nic nie sensu.
Ile zostało? Jeszcze odległość, tyle, no dobra. Gdzie tu się pchacie? Że większy to wam wolno wszystko? No brama się chyba nie... O, otwiera się brama. Uuu. Ojejku, wywalili mnie.
Coś mi się przerywa.
No właśnie, coś mi właśnie.
Przycina.
A!
Dobra, jadę dalej. Co to było? Odrzutowcem ktoś leciał. Chyba źle pojechałem. A nie, w sumie dobrze jest.
Motion jeszcze na wyskoku, no, no. Jaki kozak.
Uuu, baby, baby. Baby, baby.
Popisówki. Baby, baby.
Gdzie mi tu samochód? No, bo z koła mnie lecą. <laughs> Nie wiem, czy dobrze pojadę, ale ryzykuję.
No i teraz kurna.
Nie, źle pojechałem. No, źle pojechałem. Powrót szybko zdąży. No, zdąży. <laughs> Co tam się dzieje? Na razie to gdzie mnie wypychać się poza ten? Swoich wypychacie. <laughs> Radek sam nie zdąży teraz.
No się
<laughs> Nie zdążył chyba Radek. No wybuch. <laughs> Wypychał mnie, a sam wybuchł. <laughs> Zablokowałeś go tam jeszcze chyba, jak cofał.
No.
<laughs> Dobra, liczę kask.
No nie mogłem się oprzeć.
O kurczę, teraz ja tu się nie... Chyba ja nie zdążę teraz. No. Nie. Nie zdążę, kurczę. Wybuchłem ja. Zwaliłem.
O, o.
Kurczę, no szkoda. Ty. No to kółeczko zmniejsza się cały czas, widać.
się nagrali.
Z góry. Koter walczy to.
<laughs>
<laughs> Nie dam rady, kurwa.
Ani drgnął.
Motor mogłem wybrać.
Dawaj motion się tu ściśniemy, to przejedziemy we dwóch.
No. Tędy chyba do góry, nie?
O, coś wybuchło.
No, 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 tak wygląda.
Kopuła. Śmiesznie wygląda to kółko z góry, nigdy nie widziałem. <laughs>
No a czym to polega?
O! Jedziemy pod takim kółkiem, które się zmniejsza cały czas.
Na czym to polega?
Taką banią jeździsz cały czas, taką. No, trzeba jechać pod tym cały czas. To się porusza, nie?
Ale nie wolno tak.
I się zmniejsza cały czas. A już malutkie zostało.
O kurwa.
<laughs> Gdzie ta bańka?
Przed wami. W lewo teraz, w lewo na parking.
Ja pierdolę. <laughs>
O, już jest praktycznie na samochód jeden. Prosto, prosto, no, tam na stadion gdzie. Koniec.
Jest.
Ale chyba coś kasy dostanę.
2,5.
O, 1500 tylko, to słabo płatne pod kopułą zawsze było. Ale
Ale śmieszne.
2,5.
śmieszne jest, no to żeby było więcej graczy, to można było, jak było 15 osób, to można byłoby się wypychać, nie?
Mamy 2,5, kurna, na bogato, a co?
Tak to mało osób było. Tu ja 1500 dostałem. Co to? Samochód jeden.
Ja tam Radka wypchałem.
<laughs> Sam się wypchał. <laughs> Hitman.
No kurwa.
Meat Boy!
Radiowóz mi wybuchł.
<laughs> Krycha. Tu, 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 tu.
No już dajcie ten spokój.
<laughs> Tu, tu, tu.
Tracera, co tam u ciebie?
Ktoś gra w Star Warsy?
No, wydaje mi się, że nie.
<laughs>
Ja pierdolę.
Fajnie, fajnie na deszczu wygląda, jak się zaprzesz o ścianę i czy o coś i zaczynasz jarać gumę.
No, odezwał się.
Dopiero po chwili dym zaczyna lecieć, tak realistycznie nawet.
No bo to woda jest tego.
No. No teraz opony mam rozgrzane.
<laughs> Zagrzane masz sliki.
O ja cię pierdolę. Ale maluda.
O, cabrio, tutaj deszcz pada, to ktoś jeździ bez dachu. Ale masz alusy, 22 cale.
34.
To chyba lata kurwa na karku.
Ja dupnął policję. <laughs> Dobra, co robimy? U nie, złap się, <laughs> o, ale nie poszło. No, trochę skoczyłeś.
No, bo jaka popisówka była. <laughs> Radek też.
No super jeździsz, powiem ci. No trochę to siły ma, nie?
Kozackie jest auto. Do przepychania się.
Jak tylko.
Tak, tak.
Jak tylko znalazł. I ręczny. Ło, co tu się dzieje?
On mnie chce zabić! Ała!
Nie, to ja strzelałem.
Czy to ty Ignac strzelałeś?
<laughs> Ja strzelałem. <laughs> Ale kuloodporny jest.
Ignac.
Co tam?
Chodź na babka.
I jutro na weekendzie, jak sobotę ja będę miał wolną.
No i kuj.
Tylko tak na chwilę wszedłem.
No i kuj.
To kot patrzę, był na imprezę, zaprosił, tak konsolę miałem włączoną.
Na weekend.
Ja na chwilę, patrzę, Karlik gra jeszcze w GTA, to mówię, wejdę na chwilę. Co ty, Karlik, grasz? Deathmatch?
Charlie, deathmatch w pojazdach.
No to idziemy w takim razie.
Co to jest?
Nie wiem.
Możemy?
Aha.
No ja też chcę.
Możemy do ciebie dołączyć?
Ale...
No to dobra.
Kurde.
No nie wiem, no.
Mogę? Mogę?
Muszę GTA włączyć.
O, Karol Starosielski wysłał mi zapach. Mogę dołączyć?
Mhm.
Jesteśmy. Nie grałem tego.
Ale musisz płytę zmienić.
A poczekacie na mnie?
To będzie w czołgach, czy nie będzie w czołgach? To nie, w czołgach chyba nie będzie.
To
Na mnie nikt nie poczeka.
Nie no, w czołgach będzie.
poczekajcie na mnie, no. Ale poczekaj.
No, w czołgach.
No ale to zanim ty się tam
Ta,
Ale ja
podetrzesz, to kurde.
odpalisz G...
wgrywam już, no poczekaj, no.
To zagramy mapę, to już będziesz dopiero dołączysz. Później dołączysz.
No ale
Następnym razem.
No ja dołączę do następnej.
poczekaj, no. No ale
Jakbyś od
Zaproś tam
poczekaj.
początku grał w to.
byle kogo, wszystkich, byle kogo zaproś, Karli, tam, żeby było ludzi komplet.
No Tracera na przykład.
No ale poczekaj, no. No już wchodzę, ty, chwila, moment, już jestem, kurwa. Chuj cię nie strzeli, nie?
Nie wiesz.
Członków mojej ekipy zaprosimy.
No zaproś tam
No już wchodzę, kurwa, mać, już mam, brakuje mi 30%.
byle kogo zaproś.
Tak, jakiś ziemniak. Kurwa, jeszcze płyty nie znalazł.
Ta, jeszcze nie włączył płyty, nie wsunął konsolę.
Jak ja płytę mam kurwa w tym?
<laughs>
W napędzie, jak ja mam kurwa
Jak masz płytę,
Pudełko.
Battlefielda na hard drive'ie.
no jak w Battlefielda grałeś.
No ma dwa napędy.
Battlefielda mam na twardym dysku, kurwa.
A, ty kur...
No, nie ujmij mu dysku.
Jebany.
<laughs>
Sprzedaj mi.
A, bydle co?
<laughs>
Nie muszę się kurwa ruszać z łóżka. <laughs>
Jebany.
Masz łeb i chuj to kombinuj, tak mi ojciec tłumaczył zawsze.
No kombinuj. <laughs> Lepiej chuj to kombinuj.
Tu, tu, tu.
Zawsze ci tak mówię, jak byłeś mały, nie?
<laughs>
No.
O, nic już nie ma Tracer.
<laughs>
O skurwysyny, 10% mi brakuje, no czekaj kurwa.
Let's play, let's play!
Dobra, dobra, czekam.
Jak będzie miejsce, to może zdążysz.
Już kurwa dochodzę.
No.
No,
O,
No co
zdążyłeś
Dla
już jest wielki.
kurwa?
szeregowego Tracera trzeba zrobić miejsce.
na ostatnią miejscówkę.
No. To jest kaprala. Kapral. Kurwa i to starszy już kapral.
A Ignac nie dodało mi filmiku, rozłączyło mi dodawanie i tyle, kurwa.
To jak ty to zrobiłeś?
No nie wiem, wyłączyło się, kurde.
<laughs> Łączyło się i w.
No, badziewie.
<laughs> Badziewie.
Jestem, jestem. Patrzcie, jak szybko. Widzicie?
To widać.
Zatkało kakao, nie?
To dawajcie. Tracera, wszyscy na Tracera. Tu, tu, tu.
Szybko, co? Kurwa.
Ja na siebie postawię 500, bo w tym mogę być dobry.
<laughs> To też walna 500. A jak mówisz, że jesteś dobry, to od ciebie też dwie stówki rzucę.
<laughs> Nie no, w samolotach mi dobrze zawsze szło w dużych meczach odrzutowych. Pamiętam, lubiłem to grać na PS3. W tych odrzutowcach nad bazą. Chyba tam na 6 graczy było, czy na 8?
Ale przycina się coś.
O kurwa, na czołgi. Cieniasy.
No, no co byś chciał.
Deszcze niespokojne
Skutery wodne.
Który to był gaz?
potargały świat.
Ten był, kurczę.
A my na tej wojnie ładny
Zajebałem go.
Kurwysyn jebany.
<laughs> Do starcie go
To się za mną odrodził.
Ej, zabili mnie.
zajebałem.
To się za mną, kurwa, odrodziło.
Ja na kutera się skupiłem, a tu mnie rozwalili.
Do szkoły.
A mnie nie było.
Deszcze niespokojne
Tak. Tam na wszystkich.
Koprara.
potargały, a my na tej wojnie
Jest, Radka zabiłem.
ładnych parę lat.
Do domu wrócimy, w piecu
<laughs> Koter ty.
Kurwy rozpalimy.
napalimy.
Co za chuj do mnie od tyłu strzela?
Do domu
A!
Nie, słabe te czołgi są, kurczę.
wrócimy, w odpalimy.
Ile tam was jest? Jadę do was.
Tam. No kurciu. Ale ich tam jest.
Gazu! Gazu, jadę ja tam. Może jakiś niedobitków zgarnę. Ale wszyscy się pozabijali już. Dupa. Jeszcze nie, spokojne.
Śniegi niespokojnie.
Aby kurwa na tej wojnie.
Jest, kogoś dobiłem.
Jaramy cały czas.
O, uciekł mi na dół. A to gumie.
Yeah, baby. Rozwaliłem z dwóch.
Odpalić.
Co za chuj do mnie od tyłu strzela? Charlie, kurwa. Panzer V.
<laughs> Źle, jestem drugi chyba.
Utkłem.
To kogo mam dołączyć? Wszyscy grają na imprezie są?
Na razie nie ma miejsca, wiesz, to nie dołączysz.
O,
No Jezu.
Pełna sesja jest tutaj, 8 osób.
jak miło. <laughs>
No kogoś wywalimy zaraz.
Ale guma.
Kalik mnie wywalił, rozwalił. No, fajne te czołgi, jak się nie gra często, to nawet fajnie się gra.
Metalowe skoki.
Ktoś chyba z tyłu we mnie napierdala.
Jak wywalisz kogoś, to daj znać.
<laughs> Kurwa.
No jest Motion z tyłu.
Ale to guma jest.
Motion jeszcze hełm założył. <laughs> To jeździ, wczuł się w rolę.
Oszukuję, czołguj.
Czołgista jeden, no.
Tankista, kurwa.
<laughs>
Ha!
No, gin.
Kierowca bombowca.
Gin Mascaro.
Je, zabiłem jakiegoś niedobitka. Ładnie to poszło mi teraz. Kto to do mnie strzelał? Nie widzę go. Tutaj jest kotem. Nie, rozwaliła mnie menda. Ale nadal drugi jestem.
Guma.
Nadal drugi jestem. I także jest bardzo dobrze. Fantastycznie. Kolorowo i w ogóle. Piecu napalimy.
Nie wiem, co bierzesz, ale też to chcę. <laughs>
<laughs>
Ej, czemu jest... No, o nie, myślałem. <laughs>
Nakarmimy lwa.
Nie!
Myślałem, że sklep z
Razem.
A, nawzajem.
pistoletami zamknięty.
Tak.
O kurde, z tyłu we mnie strzelał.
No to czemu?
Motion we dwóch tam jeżdżą, bo tak szybko strzela, kurczę.
Nie zajarzyłem.
Serce niespokojne.
Ło, ktoś tam jest gdzieś? Nie widzę. Fajnie te kule widać, jak latają. Karli, no nie, rozwalił mi.
Jakie kule?
Widać, jak pociski lecą fajne.
Aj.
Chuja widzę, bo nikt nie strzela.
<laughs>
<laughs>
Dla mnie.
No. W końcu.
Dojarałem.
Naprzód, hurra.
To mnie zaprosi.
Giń, przepadnij, siło nieczysta.
Nie, to kto to był? Karli tutaj. Ktoś na górze, na dole był. Ta fajna mapka była kiedyś tego, koło bazy wojskowej była taka na czołgi właśnie, w tych bagnach się jeździło. Fajnie było. Tutaj to za dużo to. Dół, góra, nie wiadomo gdzie jechać.
Czemu to też jest dobra?
Nie ma jakiego...
Dobra, to jest dupa z boku.
Otwarta, wiesz. Znowu samobójstwo popełniał.
No.
Jakim cudem? <laughs>
Najlepsza dupa z wieprza.
Samobójstwo mi popełnił. Jak ja strzelałem Motiona.
Gumowałeś się sam.
Nie, muszę na z bliska i samobójstwo mi wyskoczyło. <laughs>
Ale mi karabin odpadł.
No.
Kurwy syn od tyłu.
Dobrze.
Ignac.
<laughs> Od tyłu.
A, ojej.
Masz jak lubisz, ty.
Od tyłu bliżej.
<laughs>
Ignac, ale masz pukawę. Rozjebało mnie?
<laughs>
O kurde, to jakiś gumiak do mnie przyjechał.
Kurczę, ta kotera nawala.
Nie gumiak.
Ja tu z Ignacem wymiana. No.
Jeszcze mnie rozwalił. Ale zdążyłem ja go. Radek szaleje, trzeba go. Dawaj wszyscy na Radka. <laughs> Góra to góra, dół. Mogło być jedno piętro albo coś.
A!
Ty gumiaku, ty.
Pociągnąłem go jeszcze.
Jak samobójstwo, kurwa?
No nie! Znowu <laughs> rozwalił.
Kurwa, rozjebałem się przez ciebie.
<laughs> Kurczę, temu jak było blisko.
Jak samobójstwo.
No ja też popełniłem. Jakimś cudem.
Kto tu do mnie strzela?
Kurwa, gumiak jedzie, kuter, kurwa.
No nie, Radek mnie sprzątnął. Gdzie on był? Jejku, jak tu się strzelałem.
Ła!
Karli 14 na tu.
Padają jakieś pompki z góry, ty.
To kiepsko idzie.
15.
On mapę zna. <laughs>
On poćwiczył, kurwa.
Aj. On na sępa leci, on kurna leci tam, gdzie się strzelają i dobija tylko.
16. No jak?
Widzisz?
No.
No nie, i znowu mnie sprzątnęli.
Tak to taktykę trzeba wieść, nie?
Co ja taki słaby jestem, ten delikatny ten czołg jest taki.
A kurwa.
3 razy dostanę i ginę. Masakra, masakra. Tak dobrze szło, no.
Chuj wie skąd mnie zastrzelili.
Ble.
Gumiak.
Aaaa! Gin maszkaro!
Kurde dałem.
No i w ogóle ja trafiam?
Kurwy. Jakie niesprawiedliwe.
No w ogóle nie giniecie.
Nie wiem.
Masakra. A w końcu zginąłem.
Kurwa, to nawet Motion 6 razy zabił, blać.
<laughs> A ty ile?
Nie wkurwiaj mnie.
<laughs> Udało się.
Pierdalaj. <laughs> Karlik mi przyszedł robić.
<laughs> To jest jedynka, kurwa.
<laughs> Czubeczki. Tutaj te wraki stoją, ja w wraki strzelam.
Ajajajajaj.
I ile czasu zostało?
Sam zabiłem, to nie wysypało.
2 minuty.
Mineta.
No i wszystko.
2 minuty, a?
Będziemy grać to samo, co?
Albo inną mapkę może.
Teraz dojebie, dobra.
No nie.
No, ten kurwa znowu przyczajony tygrys.
Tylko. A, ten tu przyjechał.
Ahahaha!
Gnida.
Szalony świrus.
Gin maszkaro szaleńca.
I ty. A jeszcze za mną jest jeden świrus.
Nie ja. Ja się dymię, kurwa. Mayday, mayday! Kto chce mnie dobić?
Kurwa, jak celują skubańcy. No. <laughs>
Kto chce mnie dobić, się pytam.
Daj ta spokój.
Jest. Jeszcze przed śmiercią zabiłem kogoś.
Popełnia samobójstwo.
<laughs> Znowu.
No bo czołg na mnie spadł.
<laughs>
A ja już się
Kurwa, nie wyobrażam sobie tego.
To nie wysiadaj z niego.
dymiłem.
Kuter, kurde.
Kurde.
Kurde, kurde.
Kurwa, nie strzelaj do mnie, bo Ignaca napierdala.
Kurwa, nie strzelaj do niego, bo mu nic.
Noż kurde, nie mogę obczaić, no.
Kurwa, utkłem.
Jak chcę wsteczny chcę, to znowu muszę strzelać źle.
Chciałem Ignacia zabić, no. God damn it, bastardo.
Dobra, muszę paluchy inaczej na tym padzie ustawić. <laughs> Skończyło się? Nie jeszcze, coś mi wczytywało. Je, Motiona dobiłem.
A, to mnie od tyłu.
Gdzie oni są?
Ginżesz, no.
Gdzie to? Radek długi znowu nie widziałem.
Ni chuja!
Kurwa, mat.
<laughs> Kiepsko to poszło.
Wyszłem z czołgu, kurwa.
Ja pierdolę.
Żebyś mnie nie zabił.
<laughs> Piąty dopiero.
Bydlaku. Wiecie co? Ten, kto wpierdala chrupki, nie, to podzieliłby się.
No.
<laughs> Jakie chrupki? Nikt tu chrupków nie je. <laughs>
Jak to nie, jak to kurwa mlaska? Chrum, chrum.
A do czego się wycierasz? Zanim zaczniesz
Chrum,
Bo ja się
padać.
chrum.
kurwa napiłem.
Tak.
Kapiłeś, kurwa.
Tak, jasne, teraz się kurwa tłumacz.
No ale w sumie chyba pójdę po te chrupki.
Dawaj chrupkę.
Ja mam paluszki.
<laughs> Tracer 1.
Dawaj chrób.
15 <laughs> razy.
Ale napierdoliłeś fragów?
Może nie ma innej mapy?